O!
Człowiek! Ha! Nawet nie wiesz, jak się cieszę!
Spotkałem twoich przyjaciół. Chodź!
Dobra, już schodzę! A co ci dopiero? Wiesz, żałuję tylko jednego.
Nie żyje. Zaraza.
Ej, wstawaj!
Sio, do budy mruczek.
Wstawaj!
Co się dzieje? Coś ty za jeden?
Jestem Geralt. Chcę się tu trochę rozejrzeć, a potem wrócę i zabiorę cię do przyjaciół, chyba że chcesz iść ze mną.
Tylko bym ci przeszkadzał, wiesz, narkolepsja. To miejsce wygląda na bezpieczne. Po prostu wróć, gdy się rozejrzysz. Tylko pospiesz się, proszę. Co tam?
Widziałeś może młodą, szarowłosą dziewczynę?
Tutaj? Nie, nie widziałem. Dużo mnie omija, bo często śpię.
Kim wy w ogóle jesteście?
Rabenik i wspólnicy, wycena nieruchomości, ubezpieczenia, organizacja imprez masowych. Ja nazywam się Gaspar Suter, dla przyjaciół Śpioch. Spałem nawet podczas tamtej burzy. Szkoda, że tylu zginęło.
Kim wy w ogóle jesteście?
Rabenik i wspólnicy. Spałem nawet po... Szkoda.
Przyjaciele prosili, bym odnalazł ciebie, Ferenca i Iwo.
Niestety oni już nie żyją. Widziałem, jak Iwo osaczają potwory, a Ferenc... Słyszałem jego przeraźliwy wrzask, a potem ryk potwora.
Wracajmy do chaty. Będę cię chronił po drodze.
Szkoda chłopaków, ale cóż zrobić. Chodźmy. Tylko muszę cię uprzedzić, że cierpię na narkolepsję. To znaczy...
Wiem, co to narkolepsja. Będę cię budził.
No, to w drogę. Uderzam w kimę.
Uciekał przed biesem. Za wolno. Jeden z trzech zaginionych. Szkoda, że nie żyje.
<laughs> Nie dokazuj nas.
Obudź się!
Ja wcale nie śpię.
No dalej!
Wiesz cokolwiek o tej wyspie?
Prawie nic.
Nie ma jej na żadnej mapie.
Tak bywa z zaczarowanymi wyspami.
Myślisz, że jest zaczarowana?
To jedyne, co wiem na pewno o tym miejscu.
To silniejsze ode mnie. Wybacz.
<laughs> Nie dokazuj, ladacznico.
Wstawaj!
Nie chcę do szkoły. Uderzam w kimę. Strychulec w życi.
Obudź się!
Już, już, jeszcze chwilka.
Wstawaj!
A co ty robisz na tej dziwnej wyspie?
Szukam kogoś.
Tutaj?
Tak wypadło.
Nie masz ochoty o tym rozmawiać.
Nie bardzo. Przyprowadziłem waszego przyjaciela.
Doprawdy? No niech się odezwie.
Nie śpi.
Ja nie śpię.
Tu Gaspard. Odsuńcie się, otwieram drzwi. Gaspard, <laughs> coś ty taki niewyraźny.
Tam zaraz niewyraźny, niewyspany jestem.
Co z pozostałymi?
Jednego znalazłem w pobliżu legowiska potwora. Niestety był już martwy. Drugi na moich oczach spadł ze skały i złamał sobie kark.
Cholera! Rabenik kazał mi pilnować tę pierdołę. To był jego siostrzeniec. Dziękuję za pomoc i przepraszam, że ci nie ufałem.
Ech, wszystko nie tak. Co my teraz poczniemy?
Możecie wrócić ze mną. Mam tu łódź, ale najpierw muszę kogoś znaleźć.
Szarowłosą dziewuszkę?
Tak.
Przykro mi.
O co chodzi?
Jest zimna i leży bez ducha.
Musiała umrzeć krótko przed naszym przybyciem.
Zaczekajmy przy łodzi.
Widzę, że nauki Vesemira nie poszły w las.
Wiedźmin może zapomnieć o jedzeniu, o piciu, nawet o oddychaniu. Ale nigdy, przenigdy nie może zapomnieć o swoim mieczu.
A, tak, powtarzał to bez przerwy. I nigdy mu się nie nudziło.
Co to było za stworzenie?
Co? Jakie stworzenie?
To, które zostawiło ci tę bliznę nad lewym okiem. Jest nowa, nie pamiętam jej.
A, to pamiątka po kuroliszku ze spali. A blizna? Cóż, kolejna do kolekcji, nie ma o czym mówić.
Za to ta twoja to całkiem ładnie się zagoiła.
Awalach zrobił dla mnie specjalne maści. Ale to było zanim spadła na niego klątwa. Ciekawe, gdzie teraz jest.
Zdjęliśmy z niego klątwę, jest w Kaer Morhen i czeka na ciebie.
Żartujesz. Nie, nie żartowałbyś z czegoś takiego. Miły prezent po przebudzeniu.
Ufasz mu?
A Walachowi? Jeszcze nigdy mnie nie zawiódł.
Czemu właściwie Awalach ci pomaga? Wiedzący raczej nie przepadają za ludźmi.
Tu nie chodzi o mnie, tylko o moją moc. Zresztą, o co innego mogłoby chodzić? Awalach uczył mnie ją kontrolować i pilnował, żebym nie wpadła w ręce Eredina.
O co chodzi Eredinowi? Czego on od ciebie chce?
Tego, co wszyscy. Mojej mocy. Jego światu grozi zagłada i Eredin wpadł na genialny pomysł, że najedzie nasz. Ale sam oczywiście nic nie wskóra, potrzebuje armii. Tyle, że przedostanie się tu razem z tysiącami innych NL przerasta możliwości jego nawigatorów.
Za to nie przerasta twoich.
Właśnie. A jeśli przy tym zginę, cóż, wliczy to w koszty.
Jak to się w ogóle stało, że zaczęłaś podróżować za Avallac'hem?
Odkąd zostawiłam ciebie i Yen na wyspie Jabłoni, Eredin i jego czerwoni jeźdźcy cały czas deptali mi po piętach. Uciekałam przez różne światy, aż raz prawie mnie dopadli. Wtedy kompletnie znikąd zjawił się Awalach. Odnalazł portal i przeniósł nas do świata, w którym Eredin nie mógł nas wytropić chyba z pół roku.
Co to był za świat, ten, w którym Eredin nie mógł was znaleźć?
Nie uwierzyłbyś, gdybym ci powiedziała.
Spróbuj.
Ludzie stamtąd mieli w głowach metal, a wojny prowadzili na odległość przy pomocy czegoś w rodzaju megaskopów. No i nikt nie jeździł konno, za to każdy miał mały statek powietrzny.
Ciri, nie zgrywaj się.
Mówiłam, że nie uwierzysz. Trzeba było tam zostać.
W takim razie po co wracałaś?
Myślałam, że Dziki Gon zgubił mój trop na dobre, że jest już bezpiecznie. Poza tym chciałam was odnaleźć. Ciebie i Yennefer.
Ty szukałaś nas, a my ciebie. Czasem wydawało mi się, że jestem o krok, a innym razem, że kręcę się w kółko.
Nie dziwię się. Często po prostu gnałam na oślep.
A jak w końcu tu dotarłaś? Co się działo?
Ostatnie co pamiętam, to jak kłóciliśmy się za Walachem na brzegu. Powiedział, że zabiera mnie w bezpieczne miejsce. Potem były już tylko sny.
Co ci się śniło? Bo ja miałem ostatnio same koszmary.
Ja w większości też. W jednym czaił się na ciebie stwór, który wyrósł z martwego dziecka. No, to było okropne. Ale były też miłe rzeczy. Na przykład siedzieliśmy przy ognisku i piliśmy dobre wino, a wszędzie wokół ludzie tańczyli i śmiali się.
To podoba mi się znacznie bardziej.
Mnie też, ale i tak zawsze wszystko kończyło się w jakiejś wieży. O czym bym nie śniła, w końcu zawsze i tak wchodziłam do wieży.
Znasz tę wieżę? Wiesz, gdzie jest?
Nie wiem. Wydaje mi się, że nie, ale z drugiej strony było w niej coś znajomego i przerażającego. Była surowa i martwa, ale jednocześnie czułam, że muszę wejść do środka.
Udało ci się?
Nie. Zawsze kończyło się na poszukiwaniu wejścia. A ostatnim razem, zamiast wieży, zobaczyłam twój siwy łeb. Gdyby nie ta blizna nad okiem, myślałabym, że to dalej sen.
Ja się bałem, że nie żyjesz. Spotkałem tu kilku krasnoludów, którzy próbowali cię obudzić. Mówili, że jesteś lodowata i nie oddychasz.
A jednak przyszedłeś.
Kto by tam słuchał krasnoludów? A propos, pewnie już się niecierpliwią. Zbierajmy się. Na brzegu czeka łódka, a potem musimy dotrzeć do Kaer Morhen. Konno.
Racja. Lepiej podróżować w konwencjonalny sposób. Chociaż przez portal byłoby szybciej.
To w mgnieniu oka ściągnie Eredina. Wolę nie ryzykować. Poza tym nie cierpię portali. Zaraza. Słuchaj, musimy coś wymyślić, żeby wrócić. Zabierz nas stąd.
Będą wiedzieli, gdzie jesteśmy. Będą wiedzieli, jak mnie znaleźć.
Już to wiedzą. Ciri, zabierz nas do domu.
No już, już. Co? Witaj, maleńka.
Ciri! Ciri! Córeczko, ależ ty wypiękniałaś.
Nie stójmy tak. Chodźcie przywitać się z innymi.
Nic się nie zmieniliście. Wszyscy. Takich was zapamiętałam.
Co?
Siostrzyczko.
Są już wszyscy, których poprosiłeś o pomoc. A Wallach wypoczywa w wieży, nadal z nim źle. Nie stójmy tu. Chodźcie do środka.
Dobrze was znów widzieć.
Robi się chłodno. Chodźcie. Musimy się naradzić.
Jen, znasz Dziki Gon jak nikt inny. Wiesz coś o magii, którą się posługują? Nawigatorzy potrafią otwierać portale, które można kontrować magią lub glimerytem. Wykorzystała.